Elo, elo. Idę właśnie na Morskie Oko. Jestem na Krupówkach. Godzina jest 6:40. Zobaczymy, na którą dojdę. Pustka mi świeci na tych Krupówkach. Póki co. Ale to, co chciałam pokazać, to... A nie, to nie tu chciałam pokazać, a to też jest spoko. Taki shisha bar na górze. Bardzo spoko, ale chodzi o to, że w tej galerii właśnie. Ona jest taka mała, ta galeria w sumie, ale na samej górze jest tak piękna restauracja, w sensie fajny widok. Tylko fajnie tutaj przyjść, jak jeszcze jest widno. To widać w ogóle całe Tatry. I ten, no, zobaczymy dzisiaj. Dobra, dotarłam do znaku, gdzie było napisane, że zostało 28 kilometrów. No, czyli tak z 5 godzinek. Fajnie, że śnieg jest, ale nie ma go za dużo. W nocy trochę sypało, ale już nie sypie. Fajnie tak o poranku sobie wstać i wyruszyć. Są i górki. A tam się różowo robi. Okej. Znaki nie kłamią. Trzeba iść tędy. Fiu, fiu, fiu. Fajnie. Oki, dotarłam. Teraz już będzie tylko ładniej. Coraz bardziej pod górę, ale idziemy po drodze. Na razie asfaltowej. Także zobaczymy. Dobra, wchodzimy na psią trawkę, psi trawkę, coś takiego. Nie wiem, jak będę na miejscu, to będę wiedzieć, jak to się nazywa dokładnie. Wiem, że jest to po drodze na Morskie Oko, a to najważniejsze. Tu jest już więcej śniegu, zdecydowanie. No ale przez to też są lepsze widoczki.
Okej, tutaj są bardzo ważne rzeczy. No i się leci, kurczę. Cały czas. Jaki mamy czas? Teraz sprawdzę. 8:32. 12 tysięcy kroków. <laughs> No, dzisiaj jest 40 tysięcy, to pyknie na bank. Ogólnie śnieg jest coraz większy, ale jest coraz cieplej. Nie wiem, o co chodzi. W sensie jest też ten fakt, że wchodzi się dużo pod górkę, rozgrzewa się, ale jest centralnie cieplej niż było w Zakopanem na Krupówkach. Nie ma na razie niedźwiedzi, to mnie cieszy. No jestem wyszkolona jeszcze <laughs> na atak niedźwiedzi, ale trzeba kiedyś być ten pierwszy raz, żeby się nauczyć. Mam nadzieję, że pierwszy, nie ostatni. Dobra, pokazuję widoczek, bo słoneczko wyszło. Pora i czas najwyższy. Ale pięknie się robi. Wybaczcie zdzienienie. Ale tak, it is what it is. No pięknie się robi teraz. Gdzie jesteśmy? Mamy psią trawkę. Proszę bardzo. Takie połamane drzewo. Okej. Przeszliśmy psią trawkę. Jedziemy na jakąś tam polanę. Do Wodogrzmotów jeszcze daleko. Ogólnie 3 godziny jeszcze zostały. Zaraz mam nadzieję, że znajdę jakieś siedzenie i sobie zjem śniadanko, bo padam, padam. <laughs> O, widać górki w końcu. Jejku. Ale tam jest śniegu. Nie wiem, czy widać dokładnie.
Gdzie jest kolejna?